Dobra, jedziemy dalej z pompeczkami, bo 25 z rana, teraz godzina jest. No, trochę się zeszło, no ale cóż, no. Miałem inne rzeczy na głowie. Ojej, co się przewracasz, widzicie? Sam się przewraca, cholera jasna. Szerokokątne. No i zrobimy na prędkościach, bo mam tylko chyba 7 minut, czy ileś tam. O, no, mam nadzieję, że mi się uda te 25, bo powiem wam, że trochę czuję bark. No ale dobrze, trzeba robić dalej, bo nie można zostawać w tyle, co nie? Kacperku kochany, czekam dalej na ciebie, będę robił, dopóki nie spotkamy się w sposób taki, że zaczniemy robić razem. No i roboty. O, no. Jakoś poszło. Jakoś poszło. Dobra. To będzie szybkie nagranie, bo zaraz mam odjazd. Jestem akurat na Olszanica cmentarz. I za chwilę mam odjazd. Ale pompeczki zrobione, więc zaliczone dzisiaj już 50. Może się jeszcze uda coś jeszcze zrobić. Nie obiecuję ani sobie, ani wam. Ale mam nadzieję, że jeszcze coś na farta się zrobi. Miłego tam wszystkim. Hello.